Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji dwóch zapachów marki Montale.
This is of me. Tens of vampires, nights of days, Mr.
Będzie to Montale Arabians Tonka oraz Intense Black Oud.
Mind. It's a time of vampires. Dracula, Dracula of freezing times.
Zapraszam do oglądania.
Come and come to his highness.
Zacznijmy sobie może od Arabians Tonki.
Screech, screech, some mountain days.
A więc tak, Arabians Tonka marki Montale to orientalno-drzewne perfumy dla kobiet i mężczyzn, które zostały wydane w 2019 roku.
Come and come to his highness. Do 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 do. You walking in the moonlight. You a vampire.
Nutami głowy są szafran i bergamotka.
I can see in the eyes of your eyes, like a vampire.
Nutami serca są agar i róża bułgarska. Nutami bazy są fasola tonka, trzcina cukrowa, bursztyn, białe piżmo i mech dębowy.
In the dark, you feel here wake up. All the hints that escape from God.
I teraz tak, ja wam o Arabians Tonce za bardzo nic nie wspominałem.
You dream when you wake up. See what is your real name?
I nie mam ich teraz przy sobie, ponieważ to wyglądało tak, że chciałem te perfumy przetestować, ale to był taki bardziej drugoplanowy.
Prince of the darkness, say what is your airy face? Before the night, that's why they look into your eyes, king of the terror while you're screaming around, only they were you.
No i tak, jak już tego Afnana Turati Brown odlewkę kupowałem, bo też byłem ciekawy po nutach już od jakiegoś czasu. No i również trafiła się okazja, żeby Arabians Tonkę domówić. No to także zamówiłem odlewkę Arabians Tonki. I od razu po pierwszym takim wąchaniu z bloterka, niuchnięciu, stwierdzam od razu, że nie jest to mój zapach. Jestem w stanie jednak opowiedzieć o tym zapachu, ponieważ odlewkę odkupił ode mnie ojciec. Także rodzicom, a zwłaszcza mamie, ten zapach bardzo się spodobał i była wręcz zachwycona tym zapachem. Także nie musiałem nigdzie tych perfum wysyłać, a jednocześnie mogłem z tym zapachem obcować. Także po kolei jak to mniej więcej się ten zapach rozwijał. W otwarciu mieliśmy sobie taką różę, taką marmoladową właśnie, syntetyczną, pączkową, właśnie znaną z takich zapachów jak na przykład Montale East Intense Cafe, Ristretto Intense Cafe, Novelista Rouge Privé, a także już od otwarcia czuliśmy takie właśnie słodkie klimaty, takie wato cukrowe, kojarzące się właśnie z Baccarat Rouge oraz także nuty szafranowe, które kojarzą się również z Baccarat Rouge oraz Mancerą Instant Crush. Następnie do róży dołączył ud, który był przedstawiony w taki intensywny, drzewny sposób. Troszkę kojarzył mi się z Montale Oud Night. Także potem mieliśmy ten ud trochę taki zdelikatniał, mieliśmy zapachy właśnie takie typowo różane, znane właśnie z Intense Cafe, z Ristretto Intense Cafe, z Novelistą Rouge Privé. Jeszcze troszkę podbite tymi nutami drzewnymi. No i to tak to wszystko właśnie osiadało na takiej słodko-różanej bazie, podbitą właśnie fasolą tonką, a także takimi nutami dosłownie cukru. Także ten zapach już był bardzo podobny właśnie do Intense Cafe, ale był trochę taki bardziej złożony. Gdzieś w tle też takie ciepłe, bursztynowe nuty, również piżmowe. No ale to dalej była taka znana montalowska róża, nic odkrywczego. Rozumiem, że ten zapach mógł być troszkę droższy na przykład od pozostałych. Parametry tego zapachu również na bardzo wysokim poziomie, ponieważ zapach się utrzymał bardzo długo, a jak miałem psiknięty tutaj właśnie na bloter, chyba nawet mam go do tej pory, już minęło trochę czasu, ale tak przez pierwsze dni no czuć jeszcze pachnie. To ja go z daleka czułem już. Podobnie właśnie zresztą efekt jak Interlude Black Iris. No i też jak ojciec psikał na te ubrania, to potem jak te ubrania wisiały, to też ten zapach czuć było. Jak wisiały, albo jak przechodził właśnie, to też było, dolatywało. Także taki typowy, słodki zapach na zimę. Może na jakieś takie spotkanie towarzyskie, gdzie na przykład zajdziemy do jakiejś kawiarni, gdzie wszyscy nas będą czuć. Może na jakiś spacer właśnie zimą z drugą połówką.
No i dobra, no. Teraz zajmiemy się Montale Intense Black Oud. Ten zapach mam już od dawna, nie poświęcałem mu osobnej recenzji, ponieważ stwierdzam, że jest to zapach bardzo podobny do zwykłego Black Oud. Z tą różnicą, że tutaj mamy jeszcze więcej tej róży. Róża ta jest przedstawiona w nieco inny sposób niż w przypadku poprzednika Arabians Tonki. Tutaj ta róża jest taka, również taka plastikowa, syntetyczna, taka gryząca w nos wręcz, taka agresywna, żywa, taka krwista róża. Także Intense Black Oud marki Montale to drzewne perfumy dla kobiet i mężczyzn, które zostały wydane w 2017 roku. Twórcą kompozycji zapachowej jest Pierre Montale, nuty to płatki róży, kambodżański ud, liść indonezyjskiej paczuli, mandarynka i piżmo. Jednakże nie uważam, że to jest zły zapach. Czasami mam na niego ochotę. Jednakże nie używam tego zapachu raczej w tej chwili już do zamkniętego pomieszczenia, ze względu na właśnie, że są po prostu bardzo głośne, na ogromne parametry. Mógłby ten zapach po prostu zadusić innych, na przykład na uczelni, jakbym miał ich użyć. Dlatego nie będę im tego robił. Ale na przykład jakbym miał iść gdzieś na łyżwy na otwarte lodowisko, czy właśnie gdzieś na jakiś spacer, to na szalik trochę chmurek i ten zapach wtedy będzie dobrze komponował się. Trwałość tego zapachu również jest ogromna. Dawno go na skórze nie używałem, mam wpisane 24 godziny, ale mogę wam powiedzieć, że jak psiknę właśnie na jakiś szalik albo na przykład na czapkę, to nawet po praniu ten zapach, jak rozwieszony jest, to właśnie ten Montale cały czas dolatuje, a nie ten płyn do płukania. Dlatego jak ktoś chciał, to ja go odlewam przez cały czas. 3,30 zł za mililitr. Możecie pisać, jeśli ktoś byłby zainteresowany. Ale tak jak mówiłem, jakbym miał wybierać, no mówię, no nawet spoko ten zapach jest.
Takie w granicach akceptowalności, jeśli chodzi o syntetyczność, tak minimalnie, ale całkiem, czasami mówię, no przyjemny, mam na niego ochotę. Ale mi się jednak bardziej podobał zwykły Black Oud. Dobrze. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do widzenia.